Cześć wszystkim w kolejnym odcinku. Tak jak widać, zabieramy się powoli za fugowanie. W tej części będziemy fugować białe kafle, czy tam przestrzenie pomiędzy tymi białymi kaflami. Dlaczego nie robię jednocześnie brązowych i białych? Z prostej przyczyny nie chcę sobie strzelić w kolano, odbarwiając ciemniejszą fugą fugę jaśniejszą, bo przy doczyszczaniu mógłbym gdzieś tam coś tam ruszyć gąbką i by był problem, nie? Także żeby uniknąć takich, takich manewrów, na spokojnie sobie jednego dnia zrobię białą, drugiego dnia zrobię fugę czekoladową, jak to nazywa ten kolor producent. Jak chodzi o fugę, zakupiłem sobie białą fugę z Ceresitu. Jest to coś takiego. Widziałem, że Ceresit ma też fugę gotową, ale nie podoba mi się to, jak grube ziarno ona ma, nie? To jest w porównaniu z tą fugą cementową, to jest tak grube ziarno, że normalnie mm, aż, aż brzydko to wygląda, nie? Moim zdaniem przynajmniej. Może komuś się to podoba, mi natomiast no nie bardzo, nie? Dlatego zrezygnowałem z tego i wziąłem sobie fugę tradycyjną. I teraz tak, gdzie my to mamy? Tu mamy proporcje mieszania, to jest bardzo ważne. Trzeba wymieszać tą fugę według określonych proporcji i wymieszać ją dobrze, żeby później nie było jakichś odbarwień na tych płytkach, nie? Dodatkowo płytki muszą być w stu procentach czyste, fugi tak samo, żeby nie było jakichś śladów kleju, niczego takiego, no bo to później też wpływa na jakieś przebarwienia, nie? Ważne do rozmieszania, ważna jest waga, czyli włączamy wagę. Waga jest wytarowana z pudełkiem, czy tam z wiaderkiem, wskazuje nam zero gram. Do rozrobienia tej fugi potrzebujemy jeden przecinek trzy litra na pięć kilogramów. pięć kilogramów ma całe te wiadro. W tym przypadku będę rozrabiał dwa kilogramy. Raczej i tak jest to dużo, jak na to, co mam tutaj do zrobienia. No ale lepiej rozrobić więcej jak mniej, nie? Bo przy drugim rozrobieniu mógłbym zrobić delikatnie inną proporcję, mimo że to ważę i tak dalej. Zrobiłbym inną proporcję i by był problem, bo fuga mogłaby się różnić kolorem, nie? Dlatego też rozrabiam dwa kilogramy, no a pozostała część mi zostanie na górę. I kolejna mała aktualizacja. Tak jak widać, ściany mamy zafugowane, sufit mamy zagładzony już na drugi raz, podobnie wnęka. Po zeszlifowaniu będę to malował.
Wnęka na butelkową zieleń, sufit tradycyjnie na biało. Wcześniej oczywiście będę musiał doczyścić te płytki tutaj, które zabrudziłem gładzią, no i zaakrylować sobie ładnie tutaj narożnik, nie? Ale nie o tym teraz. Przyszła mi kabina, no oczywiście w częściach, no ale już patrząc na instrukcję jest delikatny problem, a problem jest w tym, że na stronie producenta profile przyścienne wyglądały troszkę inaczej. Profile przyścienne były w kształcie litery C, czy tam U. Miały mieć trzy centymetry, ten profil odtąd dotąd ma jakieś dwa i pół, także też problem. No i ma tą jeszcze wargę, która służy jako montaż, nie? O ile na tej ścianie jeszcze dałoby się to jakoś przełknąć, nie? Bo jakoś to tam wygląda. Co prawda od środka, od środka mielibyśmy te, te, te kołki widoczne, no ale to już mniejsza. Tak, na tej ścianie, niech sobie dopasuję to tylko mniej więcej. Tak, tak, na tej ścianie, no dobra, niech będzie. Na tej ścianie <laughs> byłoby to tragicznie wręcz, nie? No bo mielibyśmy od zewnątrz kabiny tutaj montaż, co moim zdaniem jest troszkę słabe, bym powiedział. Albo ewentualnie mielibyśmy to, odwrócę sobie tylko profil, mielibyśmy to w środku, nie? Eee, także to też jest, kurczę, nie bardzo, bo tutaj jakbym sobie dał kołka, <laughs> no to przecież czego ja się będę łapał? Co, płytki? Płytkę będę rozpierał? No to bez sensu jest, nie? Eee, dlatego pomysł jest taki, żeby w jednym i drugim profilu ściąć tą wargę, wywiercić sobie otwory e, tu w środku, bo element, który wchodzi do środka tego profilu, to jest taki element. On i tak ma tutaj takie zagłębienie, że główka, e, główka tego całego elementu, nie tego elementu, główka tego całego kołka się spokojnie schowa tutaj i nie będzie tutaj żadnego problemu, nie? Także zabieram ten profil do jednego fachowca, e, który powiedział, że się podejmie, żeby to ładnie ściąć na frezarce, nie? Także tej krawędzi się pozbędziemy. Zostanie mi sama, sam ten profil U. E, wywiercę sobie otwory.
Tak jak widać, w oczekiwaniu na e, zrobione profile przyścienne do kabiny, wziąłem się za sufit i za wnękę, nałożyłem gładź, zaszlifowałem to, e, zagruntowałem i położyłem akrol w rogach. Także tak jak widać, prezentuje się to już całkiem ładnie. E, zamaskowałem sobie to, czego nie chcę pomalować. E, no i co? I powoli szykuję się do malowania. E, tak jak mówiłem, ściany zostały, ściana i sufit zostały zagruntowane, e, także e, pył już nie, nie zostaje na rękach po przetarciu takim. E, to jest ważne, e, trzeba to robić po to, żeby e, później po pomalowaniu, żeby ta, ta farba nie schodziła płatami, nie? E, żeby to się dobrze trzymało, trzeba oczywiście odpylić to i później przegruntować. A tak to się prezentuje po pomalowaniu e, i zamontowaniu e, tych oczek, nie? E, Myślę, że dobre, ładne wybrałem, bo obwódki mają czarne, tak jak wszystkie dodatki tutaj w łazience, jakie będą. E, tutaj wnęka już została pomalowana na butelkową zieleń, tak jak sobie żona zażyczyła. Wyszło całkiem ładnie. Nie wiem, czy będzie widać fakturę. Wyszła naprawdę delikatna. E, tutaj mamy już zamontowane gniazdka. Jest to Berker Q jeden. Identyczne miałem w mieszkaniu, tylko że w mieszkaniu miałem akurat wersję białą. E, tutaj do łazienki daję czarne, ze względu na to, że wszędzie są czarne dodatki tutaj, nie? Czarna będzie kabina, czarne będą elementy deszczownicy, czarny będzie przycisk spłuczki. A oprócz tego zamontowałem już sobie także wentylator. Wentylator jest to Dalap sto dwadzieścia pięć w wersji Eco. Jest to totalnie podstawa. Nie ma tam żadnego czujnika wilgotności, nie ma tam e, timera. E, jest po prostu e, włącz, wyłącz, e, z tym, że e, sterować nim będzie moja automatyka. Także tutaj nie potrzebowałem nie wiadomo jak zaawansowanego, e, zaawansowanej wersji. E, mnie tutaj zadowala zupełnie podstawowa, e, ponieważ tutaj e, w tym moim termostacie e, ten czujnik S H T trzydzieści jeden zawiera w sobie wilgotnościomierz. Także jeżeli tu będzie za wilgotno, włączy się wentylator i będzie pracował. Na ten moment on jest e, włączony tak zwanym bypassem, żeby przetestować, czy działa, nie? Bo to oczywiście automatykę trzeba jeszcze napisać do tego. A tutaj mamy kolejną rzecz czekającą na montaż. Jest to grzejnik łazienkowy Therma Michel.
W wersji tysiąc dwieście na pięćset. Jest to grzejnik wykonany na specjalne zamówienie w kolorze czarnym. Do tego dochodzi jeszcze maskownica. Maskownica w kolorze kwarc. No było drogo, zwłaszcza że zgodnie z zaleceniami producenta, ponieważ grzejnik będzie zaraz obok kabiny prysznicowej, czyli w strefie A, o ile dobrze pamiętam w instrukcji. Zgodnie z zaleceniami zamówiłem go z dodatkową warstwą epoksydową. Także dodatkową warstwą epoksydową jest pokryty zarówno grzejnik, jak i sama maskownica. Więc miejmy nadzieję, że to nie zerdzewieje. Tak jak widać, przyszły mi już przerobione profile przyścienne. Teraz jakoś to już wygląda. Z tej strony mi zostało jeszcze położyć silikon, ale to za chwilę. I co? I czekają mnie teraz kolejne przeróbki. Położyłem sobie ten profil przypodłogowy tak na razie na sztukę. I jesteśmy na etapie trzecim, tak? Czyli powinniśmy złożyć sobie ten profil, ten profil włożyć w profile prześcienne, te konkretnie. Te profile powinniśmy włożyć w te profile, które się mocuje do ściany, czyli to już mam zrobione. Ale o co chodzi? Kabina jest metr osiemdziesiąt, metr, metr dziesięć na osiemdziesiąt. Z tym, że tak jak ja mówiłem, ja tego nie montuję do, do narożnika, tak jak tam jest, tylko montuję do tej ściany, nie? Czyli tą ściankę boczną muszę nieco skrócić. E, dlatego też złożyłem sobie to tak na razie na sztukę, żeby odmierzyć, na ile muszę ten profil ściąć. E, tak samo ten profil, czyli ten dolny, jak i górny, muszę się skrócić na, na identyczną odległość. I tak patrzę, z której strony będzie lepiej, raczej tą stronę zachowam mm, i przytnę, przytnę tą. Kurczę, trochę lipa będzie, że ha, tu mamy mocowanie szyby. E, trzeba będzie, zamawiając szybę, dorobić, dorobić drugie mocowanie, żeby to jednak się trzymała szyba na dwóch miejscach, na, na jednym profilu, a nie na e, tylko jednym, bo to też jakieś tam niepotrzebne naprężenia może wywoływać. Lepiej jak spoczywa na, na dwóch dolnych i dwóch górnych. To co? E, odmierzamy. Odmierzam stąd dotąd, e, dotąd i, i, i będę to docinał.
I tak oto prezentuje się stelaż kabiny prysznicowej. Można powiedzieć, że kabina prysznicowa zrobiona na wymiar po zdecydowanie mniejszych pieniądzach niż kabina na wymiar. Ale tyle, ile pracy w to władowałem, żeby, żeby to tak wyglądało, to naprawdę, nie? Tutaj można było to zrobić lepiej. Mianowicie zrobić to tak, żeby ten profil dochodził tutaj do listwy spadkowej. Chociaż z drugiej strony, jakbym tak zrobił, to, to ten profil przyścienny wychodziłby nam na odpływ liniowy, więc to też tak źle i tak niedobrze. Coś go obniżać niżej, to też tak jakoś, ach, jest jak jest, jest też ładnie. Tym bardziej, że szyba tutaj przyjdzie, to to zakryje, nie? Na honorowym miejscu wylądował też mój autorski termostat. E, tak to się prezentuje. Tu jeszcze oczywiście wpadnie e, szybka na wymiar przyciemniana, także będzie widać tylko to, co wyświetla e, ten ekran O L E D. E, no i e, będą wystawać przyciski, nie? E, żeby czujnik temperatury i wilgotności mógł oddychać, to tak to wygląda. E, ramka jest odpowiednio nacięta, czujnik jest wystawiony na zewnątrz, e, w sensie no do, do środka ramki, ale ma na tyle przewiew, że e, powinien od, odczytywać prawidłową temperaturę, nie? E, nie chciałem go wrzucać do środka, no bo to by czytał temperaturę, która jest w puszce, no to tak trochę bez sensu, a w ten sposób mamy e, praktycznie prawidłową temperaturę, przynajmniej moim zdaniem, a jak będzie, to, to się okaże, nie? I na tym będziemy kończyć ten odcinek, także standardowo zachęcam do lajkowania, subskrybowania i komentowania. Trzymajcie się, cześć!